Do chuja wafla, ty tutaj czekaj, Ashley. Pobawimy się z nim trochę. Dobra. Zabawmy się z tym skurwielem. Wow, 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 wow. Kurwa ty, dziwko. Yy, lewo, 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 lewo. No żeż kurwa. A. Ja pierdolę. Krew normalnie może człowieka zalać. Można chociaż wrócić? Chyba nie można. Chyba nie można. A może można? Kurwa mać. Co ja się będę z nim pierdolić? Zobacz, czy da się drzwi otworzyć lewe. Chuj, nie stracę. Pierdolę tego Eldo... El Gigantos. <clears throat> Zaczyna mnie to irytować. Za mocno. Jest tam zbyt hardkorowo. Znaczy w sumie mógłbym uciec. Nie byłoby łatwo, ale on łapie jakoś kurwa gniecie za mocno. Wkurwia mnie to. Tutaj Ashley schowam i chuj, jakoś... Jakoś tam będzie. Dobra, ty się schowaj tu lepiej. I módl się do Innosa. I wszystko było ok. Eee, dobra. Co tu dalej? Aha, tutaj. Cześć chuju głupi. Chodź dziwko. O ty kurwa. Trafiłaś mnie. Dobra jesteś. I kopniak w dupę. No chodź tu, bladzio. Zasrana. Blać. Gdzie jest widłami? Weź się schowaj. Na dzień dobry. Schowaj się, buraku. Dobra. <clears throat> Chodzimy sobie na górę. <clears throat> Co tu nas ciekawego czeka? Wow. Musiało boleć chyba. Nie płacz, jutro będzie gorzej. Naprawdę, jutro będzie gorzej.
Chodź, Reksio. Trzeba się tutaj schować. No chodź, kurwa. A szylko. Ty chyba dawno w pierdol nie dostałeś.
Wait, follow me.
No.
Hide!
Chowaj się tutaj. Będzie bliżej. Ty suko. Je. Ten kupiłem. Ktoś za mną jest? Nikogo nie ma. Ile tam z życiem? Mm, coś cienko, cienko. Ho. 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 O ty kurwa. Ty jesteś chyba mutantem. Zajebiście. <clears throat> Zajebiście. Zaraz ci rozjebie ten łeb. Mówiłem. I po chuj trzeba było nie wkurwiać. W ogóle niepotrzebnie. Ale to nic, gdy zejdziemy na dole, czeka nas kurwa impreza. Albo jedna piła motorowa, czy tam dwie zejdą, nie pamiętam. O i będzie kurwa hardkorowo. Wypierdalaj, brudasku. Dobra, zdechłeś. Hop, hop. Mono jest? Jest. Czekaj, tutaj jest drabina, tam jest drabina. O co tu kurwa im chodzi? O, jak fajnie. Amunicji trochę nie zaszkodzi. Jakieś kurwa tunele. Chuj tam. Tu raczej już nie wrócimy. Ech, no dobra, to co? No to idziemy chyba. O. O ty dziwko. O kurwa. Co tu się dzieje? Ja pierdolę. Wow! Mało brakowało. Mało brakowało. Przeładuj, Leon, do chuja wafla. Przeładuj, Leon. Poczęstujmy te zdziry granatami. Jeden granacik.
Jeden. I szybko shotguna. Ha ha ha. Bolało? Piczo głupia? A. Kurwa. Trzeba było od razu pójść tutaj. A nie z gigantem się pierdolić. Dobra, możemy już wziąć spluwę.
Detrás de ti, imbécil.
To jeszcze te. No, chujnie te. Chuje głupie jeszcze krążą gdzieś tutaj. Sztacheta gdzieś lata. Dobra, chociaż nie ma co tutaj się z tym gównem pierdolić. Basta, basta. No zdychaj no, leszczu. Chodź, Ashley. Ja pierdolę, co za księżniczka zasrana. Coś tam pierdolisz. Sama do siebie. Chwytaj. Dobra, dupę. Niach, niach. Jakie odgłosy. Tak, użyj. Jeb, skopa. I sobie wypierdalamy stąd. Na ogórasy. Do Niemiec. Chyba za mną są. Tak?
Te voy a hacer picadillo.
Super. Hop, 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 hop. Hop. Przeładować. Cofnąć się. Ashley, spierdalaj za mnie. Za mną znaczy się. Hop, hop. Zdychasz. Hop, hop, hop. Jep. Jep, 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 kurwa. Jep, jep. Jep. O kurwa. Trafiłeś mnie. Hop, hop, hop. Hop, hop. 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 Wow. Jestem pusty. Dobra. Chodźcie teraz. Do tatusia. Wow. A jest ta. A jest ta. Hop, hop, hop. Dobra. Został nam shotgun.